Trwa dziewiąte Strzegomskie Biennale Rzeźby w Granicie. Rozpoczęło się dziewiątego lipca. Będzie trwało trzy tygodnie, do końca lipca. Tym razem uczestniczy w nim siedmioro rzeźbiarzy. Małgorzata Wiśniewska, Ewa Solima, Andrzej Dromert, Igor Towkacz, Mateusz Wójcik, Krzesimir Wiater i Grzegorz Niemyjski. Powstaje siedem obiektów rzeźbiarskich o odrobinę mniejszej skali, ale jak przystało na kamień, bardzo solidnych i ym, intensywnych w wyrazie. I zapraszam bardzo serdecznie na zakończenie Biennale, y, które mm, zakończy się wernisażem rzeźb, odsłonięciem tych rzeźb w rynku dwudziestego dziewiątego lipca w sobotę o godzinie szesnastej. Oraz y, przy okazji zapraszam na drugi dzień, na niedzielę, na trzydziestego lipca, na konferencję o rzeźbie, Peryferia rzeźby. Bardzo serdecznie zapraszam.